Go Buster!
Cześć, Buster. Widać, że świetnie się bawisz, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Haha, wszystko będzie w błocie. A kto to? To traktor Terry. Jest bardziej ostrożny od Bustera. Buster świetnie się bawi, pędząc przez te kałuże. O nie! Jedzie prosto na Terry'ego. Uff, było blisko. Ostrożnie, Buster. Na kałuży można się poślizgnąć. O rany! Traktor Terry nie jest zadowolony zachowaniem Bustera. Buster zaczyna zabawę od nowa. Uwaga! O nie! Buster utknął. Niemądry Buster. I co on teraz zrobi? Słońce zachodzi, robi się ciemno. Mam nadzieję, że Buster jakoś sobie poradzi. Patrzcie, to traktor Terry. Terry, proszę, pomóż Busterowi. Wystarczy jedno mocne pchnięcie. Dasz radę? Raz, dwa, jedziemy! Hurra! Dzięki, Terry! O, Buster! Całe szczęście, że Terry tu był i uratował Bustera. Papa, Terry! Papa, Buster! Buster! Wstawaj! Zobacz, to płatek śniegu. To może oznaczać tylko jedno. Pada śnieg. Wow, śnieg! Ale chwileczkę. Gdzie jest choinka? Ta się raczej nie nadaje. Spójrzcie, to drozd. Ciekawe, o co mu chodzi. Chyba chce, żeby Buster pojechał za nim. Och, chce pomóc Busterowi znaleźć choinkę na święta. Hmm, te nie wyglądają najlepiej. Wow, ta będzie idealna. Buster też tak uważa. Zobaczmy, czy uda mu się ją podnieść i zawieźć do domu. Ależ ta choinka jest wysoka. Ostrożnie, Buster. O, ale się chwieje. Nie zatrzymuj się, Buster. Już prawie jesteś na miejscu. O, właśnie tak. Buster wiezie ją do garażu. Nie wiem, czy się tam zmieści. Jest bardzo duża. Uważaj na zakrętach, Buster. O nie! Pilnuj tyłu, Buster. Zgubiłeś drzewko.
Patrz za siebie. Szybko, szybko, pospiesz się. Zawróć. O nie, Buster. Co się stanie z twoją choinką? Zobacz, wzbiła się w powietrze. O nie, drzewko jest coraz dalej. Szybko, Buster. Może uda ci się je dogonić. Choinka skacze przez światełka. Miałeś szczęście, Buster. Choinka wygląda pięknie. I nie musisz jej dekorować. Ale piękna choinka. Całe szczęście dotarła tu w jednym kawałku. Spójrzcie. Są tu też Terry i Scout. Przyjechali, by spędzić święta z Busterem. Dobra robota i wesołych świąt, Buster. No hej, Buster. O, wyglądasz na zmęczonego. Buster zasnął. A to co? Wąsy? Trójkątny nosek? I uszy? To Buster wielkanocny zajączek. Dobrze wygląda. Chyba spodobał mu się zajęczy ogon. Ciekawe, dokąd jedzie. Mam nadzieję, że załatwi jakieś sprawy. O, a to co? Norka we wzgórzu. Ciekawe, dokąd prowadzi. Buster wyjeżdża po drugiej stronie. Spójrzcie. To traktor Terry sobie drzemie. Wow, wielkanocny zajączek Buster zostawił Teremu kolorowe wielkanocne jajko. I jedzie dalej, by szerzyć wielkanocną radość. Ciekawe, dokąd prowadzi ta norka. Tutaj, zajączku Buster. Drozd mocno śpi. Czas zostawić kolejne jajko niespodziankę na pobudkę Drozda. Buster wjeżdża do kolejnej norki. A to kto? To Jeep Jessie. O, śpi. Wielkanocny zajączek Buster zostawił jej jajko. Buster zajączek ma dużo roboty. Jajka same się nie dostarczą. Ciekawe, dla kogo jeszcze Buster ma jajko. To koparka Eddie. Cicho, Buster. Nie obudź go. Haha, w łyżce Ediego jest jajko. Świetny pomysł, zajączku Buster. Ojej, wielkanocny zajączek Buster chyba się zmęczył. Obudź się, Buster. O, a więc to był tylko sen. Szkoda, że tamte jajka nie były prawdziwe. Ale co to jest? To wielkanocne jajko. O, to prawdziwy wielkanocny zajączek przyniósł Busterowi jajko. Buster jest bardzo szczęśliwy. Spójrzcie, to Buzz Buster. Wygląda na całkiem zadowolonego, prawda?
Ale, o nie, zaczęło padać. A do tego przerażająco grzmi i błyska. Jak Buster to przetrwa? Ojej, nadciągają chmury. Będzie burza. O rany, uważaj na Scout. Buster. Buster bardzo boi się burzy. Zostawił Scout w tyle. Scout jest zła, a do tego jej koła ugrzęzły w kałuży. Cały czas błyska. Uff. Buster stoi bezpiecznie w garażu. Ale co ze Scout? Biedny Buster. Bardzo boi się grzmotów i błyskawic. Spójrzcie. Zobaczył Scout. Naprawdę utknęła w kałuży. Czy Buster znajdzie w sobie tyle odwagi, by jej pomóc? Dasz radę, Buster. Ach, te błyskawice są takie oślepiające i straszne. Buster słyszy, że Scout próbuje wydostać się z kałuży. Tak jest! Pomóż jej, Buster! Buster bardzo chce pomóc koleżance. Powinno wystarczyć jedno mocne pchnięcie. Hurra! Scout jest wolna! Spójrzcie, jak się cieszy! Dobra robota, Buster! Och, nadal bardzo głośno grzmi. Ale Buster już się nie boi. Buster i Scout radośnie wracają do garażu, aby skryć się przed deszczem. O, haha, ten grzmot sprawił, że obydwoje aż podskoczyli. Widzicie? Burza może być całkiem fajna. Pa, pa, Buster! Pa, pa, Scout! Patrzcie, to autobus Buster i traktor Terry. Wygląda na to, że będą się ze sobą ścigać. Buster wygląda na bardzo pewnego siebie, za to Terry nie ma zbyt zadowolonej miny. Ciekawe, kto wygra. Zaczynamy! Gotowi? Do startu? Start! I ruszyli! Buster wysuwa się na prowadzenie. Naprzód, Terry! Dasz sobie radę! Wydaje mi się, że Terry nie jest tak szybki jak Buster. Zaraz, co to? O, Buster, nieładnie się tak popisywać. Biedny Terry. Buster jest przekonany, że wygra wyścig. Pamiętaj, że najpierw musisz dojechać do mety, Buster. Dalej, Terry. Masz jeszcze szansę. Oj, Buster, to bardzo nieładnie. Dalej, Terry, pokażesz Busterowi, że aby wygrać, nie wystarczy być szybkim. Buster jest już bardzo daleko. Patrzcie, jak pędzi przez błotniste kałuże w stronę mety.
Oj, Buster, wiem, że jest gorąco, ale nie możesz się zatrzymać. Jeszcze nie skończyłeś wyścigu. O, popatrzcie, to jabłonka. Wydaje mi się, że Buster zamierza uciąć sobie drzemkę w jej cieniu. Nieładnie, Buster. Chyba zaczynasz być zbyt pewny siebie. Ojej, Buster usnął. I zobaczcie, kto to taki. To traktor Terry. Udało mu się wyprzedzić Bustera. Och, niemądry Buster, spałeś zbyt długo. I znowu pędzi w stronę mety. Nie wiem, czy spodoba mu się to, co tam zastanie. Jeszcze trochę, Buster. Ale gdzie się podział Terry? Haha, tutaj jest! Terry przekroczył metę jako pierwszy. Niemądry Buster. Trzeba było nie spać tak długo i nie trzeba było się tak popisywać, bo pokazałeś, że to wolna i spokojna jazda pomaga wygrać wyścig. Do zobaczenia, Buster! Do zobaczenia, Buster! Buster jedzie na przejażdżkę ze Scout. Popatrzcie, to samochód dostawczy Tony. Wygląda na to, że Scout i Buster pojadą za Tonym, żeby sprawdzić, dokąd dziś jedzie. Świetnie się razem bawią. Haha, Scout jest bardzo zabawna. Buster nie patrzy na drogę. Uważaj, Buster! Uff, było blisko. Bądź uważny, Buster. Prawie zderzyłeś się z Tonym. Popatrzcie, to dziura w jezdni, a Tony jedzie wprost na nią. O nie! Przez dziurę w jezdni drzwi Tonego się otworzyły. Buster, Scout, uważajcie! Wygląda, jakby niektóre pudełka miały zaraz wypaść. Pudełka zaczęły już wylatywać na drogę. Wydaje mi się, że Tony niczego nie zauważy. Kolejne pudełko zaraz wypadnie. Wow, dobra robota, Buster. Uwaga, nadchodzi kolejne. Brawo, Scout. Świetnie sobie poradziłaś. O nie! Scout straciła równowagę i zjechała z drogi. Jej pudełko utknęło na drzewie. Patrzcie, Tony zatrzymuje się na czerwonym świetle. To da wam trochę czasu. Szybko, Buster. Nie macie dużo czasu na oddanie pudełek. Dobry pomysł, Buster. Teraz musicie tylko wymyślić, jak załadować pudełka z powrotem. Wygląda na to, że Scout wpadła na pomysł. Świetna robota. Możecie użyć tej deski jako rampy. Brawo! Idealne miejsce do załadowania pudełek. Świetna praca zespołowa. Teraz możesz zamknąć drzwi, Buster.
W samą porę na zielone światło. Tony może ruszyć w dalszą drogę. Chyba nigdy się nie dowie, że prawie zgubił wszystkie pudełka. Brawo, Buster! Brawo, Scout! Cześć, Buster! Buster jedzie na przejażdżkę ze Scout. Popatrzcie, to samochód dostawczy Tony. Wygląda na to, że Scout i Buster pojadą za Tonym, żeby sprawdzić, dokąd dziś jedzie. Świetnie się razem bawią. Haha, Scout jest bardzo zabawna. Buster nie patrzy na drogę. Uważaj, Buster! Uff, było blisko. Bądź uważny, Buster. Prawie zderzyłeś się z Tonym. Popatrzcie, to dziura w jezdni, a Tony jedzie wprost na nią. O nie! Przez dziurę w jezdni drzwi Tonego się otworzyły. Buster, Scout, uważajcie! Wygląda, jakby niektóre pudełka miały zaraz wypaść. Pudełka zaczęły już wylatywać na drogę. Wydaje mi się, że Tony niczego nie zauważył. Kolejne pudełko zaraz wypadnie. Wow, dobra robota, Buster. Uwaga, nadchodzi kolejne. Brawo, Scout. Świetnie sobie poradziłaś. O nie! Scout straciła równowagę i zjechała z drogi. Jej pudełko utknęło na drzewie. Patrzcie, Tony zatrzymuje się na czerwonym świetle. To da wam trochę czasu. Szybko, Buster. Nie macie dużo czasu na oddanie pudełek. Dobry pomysł, Buster. Teraz musicie tylko wymyślić, jak załadować pudełka z powrotem. Wygląda na to, że Scout wpadła na pomysł. Świetna robota. Możecie użyć tej deski jako rampy. Brawo! Idealne miejsce do załadowania pudełek. Świetna praca zespołowa. Teraz możesz zamknąć drzwi, Buster. W samą porę na zielone światło. Tony może ruszyć w dalszą drogę. Chyba nigdy się nie dowie, że prawie zgubił wszystkie pudełka. Brawo, Buster! Brawo, Scout! Cześć, Buster! Cały jesteś w błocie. Musiałeś świetnie się bawić, jeżdżąc przez błotniste kałuże. Busterowi przydałaby się kąpiel. Ciekawe, czy on też tak sądzi. Nadjeżdża autobus miejski. Ojej, nie spodobał mu się wygląd Bustera. Chyba Buster zdał sobie w końcu sprawę, jak bardzo jest brudny. To prawda, Buster. Cały jesteś w błocie. Już czas na kąpiel. Świetny pomysł. Buster już jedzie na myjnię, aby się umyć.
Ojej, biedny Buster, boi się wjechać do środka. Myjnia wygląda naprawdę przerażająco. No dalej, Buster, dasz radę. Musisz się umyć, jesteś naprawdę brudny. Wjeżdża do środka. Buster jest naprawdę dzielny. Raz, dwa, trzy. O nie! Prawie ci się udało, Buster. Znów nadjeżdża autobus miejski. Och, brzmi na zniecierpliwionego. Buster, weź głęboki oddech. Dasz radę. Ale te dźwięki są takie przerażające. No dalej, Buster. Dasz radę. Już prawie jesteś. Do startu. Gotowy. Start! Jesteś już w środku, Buster. Gilgocze. Wcale nie jest tak źle. I wyjeżdża. Widzisz? Nie było tak źle, prawda? Jesteś czyściutki i pachnący. Dobrze wyglądasz. Wow, dobra robota, Buster. Jesteś jak nowy. I wcale nie było tak strasznie. Pa, pa, Buster! Kałuże i chlapie błotem. Będzie cały brudny, wyszoruje się potem. Traktor Terry ma plan i suchy zostać chce w ten pełen kałuż dzień. Buster szybko pędzi przed siebie, ale Terry jest tuż, tuż. Wolniej, o nie! Hamulce zapiszczały, ale pisk, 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 lecz nic nie stało się. Buster pędzi przez kałużę, chlapu, chlapu, chlapu. Zwolnij, że Buster napędziłeś nam strachu. Pisk hamulców, potem łomot. Buster ma teraz kłopot. Buster utknął w błocie wielkim, robi się ciemno. On jest samiusieńki, ale patrzcie, to już tutaj gna to traktor Terry. Hurra! Terry jedzie przez kałużę na ratunek, on pomoże Busterowi jednym sprawnym ruchem. I raz, i dwa, i raz, i dwa, i trzy, i Buster wyjechał z kałuży. Koła busa znów się kręcą, kręcą w koło, no i chlapią, chlapią dookoła i robią chlapu, chlapu. Buster, umyj się, chłopak. Cały brudny jest w mokrym, lepkim błocie. Fajnie było chlapać się, ale już po zabawie. Ale Buster się nie przejmuje, cały w błocie i uśmiecha się. Za to miejski kręci nosem na Bustera W błocie. Buster, czy ty widzisz swe odbicie w lustrze? Serio, cały jesteś w błocie, musisz prędko umyć się. Tak już czas czystym być, myjnia sprawi, że zalśnisz. Buster jedzie na myjnię, będzie czysty za chwilę. Ale ta myjnia głośna i straszna, Buster boi się. Dalej, Buster, nie bój się, jeden oddech i już. Szorowanie, będziesz czysty, wycieranie, patrzcie na te szyby, Buster nie ma czego się bać, czas się wykąpać. Buster nie chce wjechać tam, a autobus trąbi bip bip. Buster aż podskoczył nam, o co tobie chodzi? Czas umyć się, czystym być, zetrzeć brud, odnaleźć błysk, wjedź do myjni, wykąp się, czas zerwać z brudem. Buster oddech głębszy bierze, odwagę w sobie zbiera. Dalej, Buster, nie bój się, kiedyś byłeś czysty, wiesz? Czas odnaleźć błysk twój dawny, wprawisz wszystkich ludzi w zachwyt. Buster Bus to świecący bus, żółty szczęśliwy bus. Dobra robota, Buster!